To będą pewne luźne uwagi. Dzisiaj się mówi mądrze interdyscyplinarne. Ale tutaj chodzi po prostu o to, żeby popatrzeć na pewne zagrożenia dla współczesnej rodziny, dla współczesnego katolika, zwłaszcza dla młodego pokolenia, ale też dla inteligencji katolickiej ze strony protestantyzmu. I tu nie chodzi o protestantyzm w rozumieniu historycznym. Najpierw trzeba w sposób tomistyczny zdefiniować pojęcia, których będę tutaj używać. Kim jest współczesny katolik, to już powiedziałem. Z różnych warstw Kościoła i społeczeństwa wywodzą się katolicy. Naszą troską są szczególnie ci najmłodsi, bo oni będą kształtować Kościół w przyszłości. I można patrzeć z perspektywy historyka, filozofa, socjologa. Ja jestem historykiem filozofii, więc mam takie zacięcie, żeby patrzeć historycznie, z długiej perspektywy, z perspektywy tradycji Kościoła, z perspektywy Kościoła najpierw Ewangelii, później Kościoła wczesnego, później Ojców Kościoła, później okresu scholastycznego, który dzisiaj niestety jest tak bardzo pomijany, jakby go wręcz nie było. I to jest pierwszy wpływ protestantyzmu. Ja tak będę przeglądać różne zagadnienia, mam ich tutaj kilkanaście, nie wiem na ile czas pozwoli, ale nawet jeżeli tylko przedstawię część, to myślę, że wystarczy. Przeglądając różne zagadnienia, będę wszędzie szukać tej samej reguły. Myślę, że to jest też takie podejście metafizyczne, tomistyczne. I wszędzie będę widzieć argumenty na rzecz tej samej tezy, że istnieje zagrożenie protestantyzmem. I pierwsze zagrożenie, jakie widzę, to jest w myśleniu historycznym, w myśleniu o historii, nawet w znanych książkach autorów katolickich, bardzo często obecne, że mianowicie pewien okres się wykreśla. Wykreśla się okres scholastyki z dziejów, z naszej tożsamości. Wykreśla się go w imię protestantyzmu, bo protestanci właśnie tak zaczęli swoją tożsamość. Stworzyli wyimaginowany obraz wczesnego Kościoła i do tego obrazu się przywiązali, potępiając to, co było między nimi a wczesnym Kościołem w ich wyobrażeniu. I nazwali to czymś złym. Później zostało przejęte przez myśl nowożytną jako fałszywa koncepcja tak zwanego średniowiecza. Tak naprawdę w nauce nie powinno się mówić o średniowieczu, bo czegoś takiego nie było nigdy. To jest okres kultury chrześcijańskiej. Średniowiecze jest XVII-wiecznym terminem wymyślonym przez niemieckiego protestanta z Uniwersytetu w Halle.
Po to, żeby zdyskredytować okres, kiedy w Europie Zachodniej istotny wpływ na kulturę miał Kościół rzymskokatolicki. Protestanci w ten sposób tworzyli swoją tożsamość jako protest, jako bunt. I to jest główna definicja protestantyzmu. Nie chodzi mi tutaj o protestantyzm w jakimś ściśle religioznawczym znaczeniu. Nie będę mówić o Lutrze, Kalwinie, Zwinglim, Henryku VIII, o Arianach polskich czy jakichś innych nurtach protestanckich. Chcę powiedzieć parę zdań na temat protestantyzmu jako sposobu myślenia, sposobu działania, sposobu życia, który jest antyskolastyczny, antytomistyczny. Stał się indywidualizmem. I nie tylko nie będę mówić o protestantyzmie historycznym, że są to szczegóły dla specjalistów, ale też dlatego pominę historyczny protestantyzm, że on już dzisiaj nie jest aktualny. To znaczy dzisiejsi protestanci już nie żyją Lutrem, Kalwinem, Zwinglim i tymi wszystkimi sporami z wieku XVI czy XVII. Oni stali się protestantami liberalnymi, protestantami bezwyznaniowymi. I właśnie to jest największe zagrożenie dla samego protestantyzmu, a jeszcze w większym stopniu dla katolików. A więc definicja protestantyzmu, jakiej tutaj będę używać, to jest po prostu kryzys, to jest bunt, to jest sprzeciw, to jest protest. Protest wobec tego, co trwałe. Protestantyzm liberalny jest płynny, jest nieokreślony i w doktrynie, i w dyscyplinie, i w moralności. I na tym polega moim zdaniem zagrożenie, główne zagrożenie dla współczesnych katolików ze strony takiego protestantyzmu, że katolicyzm jest przeciwieństwem tego, co płynne, tego, co nieokreślone, tego, co indywidualistyczne. Protestantyzm nie określa, a katolicyzm wie, jak należy określać, bo tego nauczył Chrystus, apostołowie i magisterium Kościoła przez 20 wieków. W każdej dziedzinie życia działa ta sama reguła. Protestant żyjący w sercu katolika to jest właśnie człowiek, który nie chce ograniczeń, który nie chce reguł, który sam jest regułą, sam staje się dla siebie papieżem, sam sobie decyduje, sam jest nieomylny. On się nie zgadza na nieomylność papieską. On się nie zgadza na jurysdykcyjny prymat papieża w dziedzinie wiary i moralności, ale on sam chce być takim papieżem, pseudopapieżem. Każdy taki liberalny katolik sam sobie określa, co jest prawdą w dziedzinie wiary, moralności, stosunków z innymi ludźmi, w życiu społecznym. Na tym polega moim zdaniem myślenie protestanckie. I teraz prześledzę ten wpływ na kilku przykładach. Punktem wyjścia będzie dla mnie refleksja, <clears throat> że Drugi Sobór Watykański dał w latach 60. katolikom pewnego rodzaju zadanie, którego oni, wydaje mi się, nie byli w stanie często unieść. Zachęcił świeckich do aktywności, do zaangażowania w życie Kościoła.
Ale nie zachęcił ich tak wyraźnie do wierności doktrynie. W związku z tym oni już byli uformowani jako protestanci przez życie codzienne, poszli za tym jeszcze dalej. Dlatego nie unieśli w moim przekonaniu tego wyzwania, żeby być współodpowiedzialnym za Kościół. Jeśli katolik jest słabo uformowany, to jak on może współodpowiadać za Kościół? Jak on może swoim duszpasterzom doradzać, skoro sam nie wie, czym jest katolicyzm? W związku z tym ta aktywizacja świeckich nie była, zwłaszcza na Zachodzie, w mniejszym stopniu w Polsce, nie była ożywieniem życia religijnego, ale w moim przekonaniu często była pójściem na bezdroża. Wyzwanie było szlachetne, realizacja była gorsza. Jeśli protestant bierze się za reformowanie katolicyzmu, no to efekty nie mogą być katolickie. To nie jest myślenie tomistyczne, to jest na antypodach tomizmu. Tomizm stwierdza jasno, protestant zaprzecza. W związku z tym należy popatrzeć tytułem zwięzłości na kilka dziedzin. Pierwsza kwestia, najistotniejsza, to wiara. Zobaczmy, jak współcześni katolicy podchodzą do wiary. Jak myślą o magisterium Kościoła. To przecież magisterium prywatne, własny osąd religijny, własna lektura Pisma Świętego decyduje o poglądach religijnych. Nie czytają katechizmu, czytają Pismo Święte, jeżeli w ogóle cokolwiek czytają. I czytają go według własnych skojarzeń. Przecież to jest to, do czego zachęcali protestanci. Czytać Pismo Święte, ono samo siebie wyjaśni. No to zobaczmy, jak Pismo Święte samo siebie wyjaśnia, skoro w Stanach Zjednoczonych powstało 3 albo 4 tysiące różnych wspólnot protestanckich. Wszyscy mają to samo Pismo Święte w wersji króla Jakuba, a każdy czyta go inaczej. Pismo Święte pojmowane bez tradycji. To przecież tak bardzo charakterystyczny wpływ protestantyzmu, dzisiaj rozpowszechniony wśród katolików. Który katolik wie w ogóle, że istnieje coś takiego jak tradycja katolicka, która jest źródłem rozumienia Pisma Świętego, która jest drugim źródłem wiary, która jest wyjaśnieniem wiary, która jest przekazem, jak na przykład udzielać sakramentów. Chrystus nie podyktował ewangelistom dokładnie, jak udzielać sakramentów w wielu szczegółach. To wszystko jest przekaz tradycji. A katolika gdyby zapytać, na czym opiera się jego wiara, to powie, że na Piśmie Świętym. A czy na tym Piśmie Świętym, które wyjaśniali papieże w okresie scholastyki w tak piękny sposób? Nie, na własnym rozumieniu Pisma Świętego, bo Jezus coś powiedział. To bardzo wyraźny wpływ protestantyzmu. Innym takim wpływem jest selekcja. Selekcja, wybór, przesiewanie, przesiewanie doktryny. Katolik przyjmuje pewne prawdy, inne nie.
I uważa siebie nadal za katolika. Przecież to jest dziedzictwo protestanckie. Tak zrobili protestanci. Luter nie był apostatą od wiary katolickiej. On ją tylko częściowo odrzucił. Odrzucił te prawdy, które mu się nie podobały. Inne zostawił. Jeszcze inne zostawił częściowo. Mam nieodparte wrażenie, że tak dzisiaj postępuje wielu katolików. Wybierają sobie z doktryny to, co im odpowiada. A może Matkę Bożą, a może świętych, a może tylko niektórych świętych, a może tylko polskich świętych, a może tylko francuskich świętych, a może tylko pielgrzymkę, a może tylko procesję, bo jest ładna. To są właśnie typowo protestanckie zachowania. Wybierać, tak jak jest w Anglii. Church of England to są wszystkie możliwe odmiany protestantyzmu. Też jest bardzo wielu anglokatolików, którzy bardzo sobie cenią różne katolickie praktyki, ale nie mają tego, co podstawowe, nie mają cnoty wiary, nie przyjmują całej doktryny Kościoła. Pewien sentymentalizm religijny, to też bardzo charakterystyczne. Wszyscy księża duszpasterze świetnie o tym wiedzą. Emocjonalne, bardzo płytkie podchodzenie do Kościoła, do doktryny, do Chrystusa. Przedstawianie Chrystusa jako takiego miłego chłopaka z długimi włosami, z gitarą w ręku, który coś zaśpiewa, coś powie, czasem nawet i po hebrajsku, żeby było bardziej tajemniczo, czasem wezwie do jakiegoś zaangażowania, żeby trochę chleba komuś rozdać. No to jest bardzo protestanckie. Bardzo protestancki sentymentalizm. Różne spotkania, gdzie się śpiewa w miłej atmosferze, ale o tym, że są pewne obowiązki, mówi się mniej. Wydaje mi się, że to jest wpływ liberalnego protestantyzmu. Nawet bardziej liberalnego niż ten XVII-wieczny, kiedy tak bardzo porównywano Chrystusa z Sokratesem. Kiedy odrzucili bóstwo Chrystusa liberalni protestanci w czasach nowożytnych, to zaczęli mówić, że to jest bardzo podobne do przesłania etycznego Sokratesa. Chrystus to tylko człowiek, ale bardzo wzniosły. No dzisiaj nawet tego nie przyjmują protestanci liberalni, no nawet nie chcą Sokratesa, za dużo wymagał. Indywidualizm i sentymentalizm sprzeciwia się temu. Radykalny ekumenizm to też bardzo charakterystyczna praktyka współczesnych wielu katolików, którzy nie odróżniają pomiędzy wyznaniami. Dla nich wszystkie wyznania chrześcijańskie są mniej więcej prawdziwe, mniej więcej chwalebne. Można być zielonoświątkowcem, można być świadkiem Jehowy, można być wyznawcą jakiejkolwiek wspólnoty charyzmatycznej, czy judeo-chrześcijańskiej, czy jeszcze jakiejś innej. No, ruch ekumeniczny w radykalnym ujęciu, poddany surowej krytyce przez papieży w XIX wieku, on się narodził w środowiskach protestanckich. To była teoria gałęzi, szerzona wśród protestantów, że są trzy gałęzie chrześcijaństwa: wschodnie, zachodnie i protestanckie, czy właściwie wschodnie i dwa zachodnie.
Z tym się wiąże też przekonanie, że każdy może wyznawać taką religię, jaką chce, albo nie wyznawać żadnej. Wbrew wezwaniu Chrystusa, że każdy ma moralny obowiązek wstąpienia do Kościoła. Radykalnie pojmowana wolność religijna to przecież charakterystyczne dla środowisk protestanckich i niezwykle mocno rozpowszechnione wśród katolików. Ja nie jestem specjalnie zwolennikiem statystyk, one mogą być mylące, ale czasami jakąś liczbą warto się posłużyć, zwłaszcza wtedy, kiedy jest ona dobitna. Robiono badania, w Polsce nawet chyba 95% katolików uważa, że można się zbawić w każdej religii, byle się żyło uczciwie. No ale jak można żyć uczciwie w dowolnej religii, skoro każda religia proponuje inny sposób życia? Na czym polega uczciwość? Wtedy już w ogóle pojęcie uczciwości traci jakikolwiek sens. Nie ma już mowy o jedynej prawdziwej religii. To też jest charakterystyczne dla protestantów. To oni postawili obok Kościoła swoje zbory, które nazwali Kościołem. I dziś protestanci chętnie nawiązują do katolickiego języka, żeby sobie przypisać tą samą pozycję. Mówią, że nie są zborami, są kościołami. Pastorzy protestanccy nazywają siebie księżmi, mimo że są świeckimi mężczyznami. Bardzo często widzi się w różnych publikacjach i wywiadach ksiądz pastor, ksiądz profesor pastor. I to są wszystko autorytety tej samej rangi. I młodzi katolicy przyjmują te wzory. Jeden słucha księdza, drugi słucha pastora, a większość nie słucha nikogo, tylko samego siebie. Więc tego typu koncepcje o zbawieniu wszystkich, niezależnie od sposobu życia i wyznawanej doktryny, niechęć do historii, niechęć do doktryny. Bardzo dużo mówi się współcześnie w Polsce o patriotyzmie. Bardzo słusznie. Patriotyzm opiera się na zakorzenieniu w historii, na naszej tożsamości. Ale taki sam patriotyzm w moim przekonaniu powinien obowiązywać również w myśleniu katolickim. Katolicki patriota to jest ten, kto jest przywiązany do tradycji, bo na tym polega tożsamość katolicka. Historia i tradycja to jest patriotyzm katolicki, to jest zakorzenienie w tej ciągłości, która jest od początku, od Chrystusa, a nie dopiero od lat 50., 60. czy 70. XX wieku. Okres scholastyczny nie może być nazywany średniowieczem z pogardą, bo to wymyślili wrogowie Kościoła i katolicy temu ulegli. Dzieci w szkole uważają, że średniowiecze to jest okres, kiedy się ludzi zabijało. Byłem świadkiem kiedyś rozmowy w tramwaju, dwoje dzieci rozmawiało. Chciałbyś żyć w średniowieczu? Tak, zabijałbym ludzi. Czyli taka jest mentalność. Mentalność protestancka, niechęć do scholastyki. Bo protestanci dobrze wiedzieli, że jak pokonają scholastykę i świętego Tomasza, to Kościół nie będzie miał się na czym w swej drodze intelektualnej oprzeć. Dlatego wolą charyzmatyzm, sentymentalizm i liberalizm.
Z tym wiąże się też bardzo trudna dzisiaj kwestia, mianowicie przekonanie o tym, że piekło jest puste. Ja nie będę oczywiście tutaj wchodzić na kwestie ściśle teologiczne i nie będę duszpasterzom sugerować, co powinni mówić, ale jako historyk uważam, że przecież nie można wiernych oszukiwać, że istnieje realne zagrożenie wiecznym potępieniem. Jeśli piekło jest puste, jak powiedział jeden francuski historyk, piekło jest obecnie zamknięte z powodu remontu. Jeśli piekło jest puste, no to nie warto żyć moralnie, no bo nic nie grozi za to. Kto jest gotów do uczciwego życia bez żadnej sankcji? Nawet przechodząc na czerwonym świetle na ulicy jesteśmy zagrożeni sankcją, mandatem od policjanta. Gdyby nie było policji na ulicach, to proszę sobie wyobrazić, jak ludzie by jeździli samochodami. Policji nie ma, znaków drogowych nie ma. Zróbmy taki eksperyment na tydzień, to zobaczymy. A piekło jest rodzajem właśnie czerwonego światła, ostrzeżeniem przed złem. I tego dzisiaj młodzi katolicy nie chcą przyjąć. Pierwsi, którzy odrzucili doktrynę o piekle, albo ją gdzieś ukryli, oddali piekło do naprawy, to byli właśnie protestanci. I teraz katolicy próbują postępować tak samo. Druga kwestia, o której chcę powiedzieć kilka słów, wiedząc, że czas jest nieubłagany, to problematyka liturgiczna. Tu też widać wyraźne wpływy myślenia protestanckiego, zwłaszcza w praktyce. W Polsce mniej, a na Zachodzie bardziej. To jest ogromny temat, dużo można by mówić. Wiele aspektów soborowej odnowy katolicy poprowadzili za daleko. Ona się w pewnym sensie wymknęła spod kontroli. To wszyscy Państwo nieraz doświadczyli. Działalność świeckich, którzy by chcieli sami kształtować liturgię, którzy chcieliby sami układać modlitwy, którzy się bardzo cieszą, jeśli księża mają pod mszałem jakieś krótkie karteczki, małe karteczki z krótkimi tekstami zafoliowanymi, które wyjmują i tam jakieś takie proste, przyjemne, sentymentalne wezwanie zamiast porządnej, porządnej liturgii zgodnie z rubrykami, z mszałem rzymskim, z decyzją biskupów. To jest też myślenie protestanckie, bo pierwsze, co zmieniali protestanci, to reforma liturgii. Gdyby mnie ktoś zapytał, gdyby student się do mnie zwrócił, na czym polega historyczny protestantyzm? To bardzo prosto powiedzieć. Zmiana doktryny, zmiana liturgii, odrzucenie celibatu. To są rzeczy, które dla dzisiejszych katolików nie są jakimś specjalnym problemem. Wielu młodych katolików by się cieszyło, gdyby nie było celibatu, gdyby nie było dyscypliny liturgicznej, gdyby nie było solidnej doktryny katolickiej. Przedstawianie Chrystusa w Kościele dla młodych katolików bardziej atrakcyjny wydaje się ubogi, długowłosy Chrystus, który nawet nie jest nazywany Chrystusem. To jest bardzo charakterystyczna odmiana. Gdy popatrzymy historycznie na księgi liturgiczne, na mszał rzymski, to tam z wielkim szacunkiem mówi się o Chrystusie. Nasz Pan Jezus Chrystus, Dominus noster Jezus Chrystus. A teraz często młodzi domagają się od kaznodziejów, żeby im mówili o Jezusie. Bez żadnej tytulatury. Prosto, przyjemnie, sympatycznie, bezpośrednio. Jezus nic nie wymaga, nic nie zabrania. Pośpiewać, zagrać na gitarze i człowiek będzie zbawiony.
Extra guitaram nulla salus. Innym takim charakterystycznym nurtem protestantyzmu w pojmowaniu liturgii jest umniejszanie kultu świętych. Coraz mniej świętych, coraz mniej świąt na cześć świętych. Katolicy nie chcieliby za bardzo się męczyć, chodzić na Boże Ciało, chodzić na jakieś uroczystości. Święta są często pomniejszana jest ich ranga, katolicy się z tego cieszą. Kiedyś rozmawiałem ze znajomym wikarym po tym, jak polscy biskupi pozwolili znieść obowiązek uczestnictwa w święcie Niepokalanego Poczęcia Matki Bożej 8 grudnia. To było w 2003 roku taka decyzja, że to święto już nie jest obowiązkowe. I pytam się go, jak się frekwencja zmieniła w jego wiejskiej parafii? O połowę. Połowa wiernych uznała, że skoro się nie musi w to święto przyjść, to w pierwszym roku już o połowę mniej przyszło na mszę. To podejrzewam, że w te kilkanaście lat, które minęły, to już teraz 10% zostało. No potem już w ogóle nie będą wiedzieć, że istnieje takie święto. No kto pierwszy likwidował święta maryjne? Protestanci, więc myślę, że tutaj jest wyraźny wpływ na potoczne myślenie. Tak samo o Matce Bożej już się mówi z coraz mniejszym zaangażowaniem i z coraz mniejszym szacunkiem. Może w Polsce jeszcze nie tak, ale na Zachodzie z pewnością. Koncepcja kapłana w ujęciu współczesnych katolików często też jest obarczona protestanckim myśleniem. Bo kapłan już nie jest ofiarnikiem, już nie jest mediator Dei, pośrednik między Bogiem, między Chrystusem a ludźmi. Nie jest alter Christus, tylko staje się kaznodzieją, ewentualnie społecznikiem, organizatorem wspólnoty. To wszystko robią pastorzy protestanccy, tylko oni na tym się ograniczają. Oni mówią kazania i koniec, a kapłan katolicki jeszcze sprawuje ofiarę. W związku z tym współczesny katolik przestaje rozumieć te problemy. Dla nich kapłan to jest po prostu taki starszy opiekun i też określenie prezbiter, czyli greckie starszy, zrobiło wielką furorę. Ktoś celowo w Wikipedii, w tym słynnym źródle wiedzy, które teraz powszechnie jest używane przez wykształconych i niewykształconych, wszędzie, gdzie było określenie kapłan, zostało zastąpione słowem prezbiter przez redakcję. Wszędzie, gdzie była mowa o święceniach kapłańskich, jest napisane święcenia prezbiteratu. To jest bardzo charakterystyczne, bo kapłan to jest ofiarnik, który składa ofiarę, a prezbiter to jest starszy, który animuje wspólnotą. Człowiek myślący protestancko nie potrzebuje żadnej ofiary, nie potrzebuje ofiarnika, bo on sam jest swoim własnym zbawieniem. Ofiarę potrzebuje ten, kto ma poczucie grzechu, dlatego się zwraca do kapłana.
Dlatego teraz się nie mówi sakrament pokuty, pokuta wymaga skruchy, pewnego umniejszenia siebie. Mówi się często sakrament pojednania. Pojednać się można z kolegą, z którym się człowiek posprzeczał, ale z majestatem wszechmogącego Boga w moim przekonaniu trudno się jednać. Trzeba przyjść w poczuciu wielkiej niegodności. Więc tego typu argumenty, one wszystkie zmierzają w jedną stronę. Wszystkie zmierzają w kierunku rozmycia tej odrębności. Czym się wyróżniał Kościół katolicki, to jest przecież to światło na górze. Nie można go przykrywać korcem, mówi Chrystus w Ewangelii. Właśnie protestanci przykrywają po prostu korcem i nie mówią o pewnych rzeczach. Nawet nie muszą atakować, nie muszą krytykować. Nie muszą twierdzić, kapłan nie jest ofiarnikiem. Wystarczy, że będą mówić wyłącznie, że jest tylko animatorem wspólnoty i organizuje świetne pielgrzymki. Ale na tej pielgrzymce nie musi się mówić o Bogu. Wystarczy, że się idzie i śpiewa się różne pieśni. Zobaczmy jeszcze na koniec, że to wszystko widać w życiu codziennym i niestety, jeżeli wyjdziemy z kościoła w szeroki świat, to te wszystkie tendencje są jeszcze silniejsze. W telewizji, w radiu, w internecie, wśród znajomych, w szkole, często w rodzinach. To wszystko jest jeszcze bardziej radykalizowane. Przecież my mówimy tutaj o elicie. My mówimy tutaj o katolikach zaangażowanych, którzy słyszeli o Bogu, o Kościele, którzy uczestniczą w życiu religijnym. To jak żyją ci katolicy, którzy w ogóle nie chodzą do kościoła? Na nich wpływ protestantyzmu jest nieporównywalnie większy. A zatem wyzwania, jakie są przed wychowawcami, przed ludźmi zatroskanymi o rodzinę, o dzieci, o edukację, są coraz większe, bo wszystkie te tendencje zmierzają w jedną stronę. Niestety w niezbyt dobrą. I można podsumować, że nie tylko jest zagrożenie w postaci protestantyzmu dla współczesnego katolika, ale obawiam się jako historyk, jako obserwator współczesnego świata, że większość młodych katolików myśli w sposób protestancki, ale nie zdaje sobie z tego sprawy. Nawet nie wie, że trzeba się z tego myślenia wyzwolić i sięgnąć do nauczania Kościoła. Dziękuję bardzo.